Wiesz, kto to jest Doda?
No wiem, wiem.
Jaki masz obraz Doroty, Dody?
No, Dorota jest taką przebojową śpiewaczką, bardzo waleczną. Ona umie o swoje stanąć.
Mhm.
Ona jest świadoma swoich walorów. Ona dobrze o siebie dba.
A jest zbudowana jako kobieta, twoim zdaniem? Tak zdrowo?
Myślę, że tak. Ja jakoś bardzo zawsze widzę ją jako atrakcyjną taką e, estradową postać.
Mhm. Bo, bo to jest oczywiście, bo to jest preludium do pytania, bo na tereny objęte powodzią do Lewina Brzeskiego, bo tam ma mm, rodzinę, jedzie właśnie taka dziewczyna artystka jak Doda. Bierze udział w sprzątaniu po kataklizmie. I teraz pytanie, czy mamy się wzruszyć jej empatią i humanitarnym gestem, czy mieć podejrzenia, jak większość Polaków, że to świetna metoda, żeby zbić kapitał społeczny na socjalach, bo ma stylowe kalosze, biust na wierzchu i walczy z powodzią.
O matko, fuj.
No właśnie, jaka jest, jaka jest twoja diagnoza? Bo my, mając tak niski kapitał społeczny, od razu postrzegamy ją jako manipulantkę.
No, wiesz, ja teraz będę pisała książkę i już nawet plan jej mam zarysowany, więc jestem dość wciągnięta w tą sprawę, ale będzie to jeden z takich aspektów.
Mhm.
My nie lubimy ludzi.
No właśnie.
Ale my Polacy czy ludzie ludzi?
My Polacy. Nie, my Polacy mamy ten właśnie folwarczny stosunek do ludzi, że każdy może zabrać coś mojego. Każdy jest, wynika to zawsze z nieszczęścia.
Mhm.
Czyli my się wyspecjalizowaliśmy w byciu nieszczęśliwym.
Czyli Polak jest mhm. szczęśliwy tylko jak jest nieszczęśliwy.
Nie, Polak jest nieszczęśliwy i co któryś, bo jednak mamy, świat się otworzył, mamy naczynia połączone i co któryś nagle może pójdzie do kina, może obejrzy Wojewódzkiego w telewizji, może spotka na wykładzie Ewę Woydyłło, może gdzieś i nagle usłyszy, że fajniej być szczęśliwym, żeby cię nikt nie żałował.
Mhm.
A czy my jesteśmy narodem, który... No to nie jest trochę nasza wina, że tacy jesteśmy. Wojna, po wojnie, komunizm, brak rewolucji seksualnej, jakieś takie odcięcie od świata. I że po prostu teraz dopiero te kolejne pokolenia z tego wychodzą. Widzą, co się dzieje za granicą, widzą, że mogą żyć inaczej niż ich rodzice. Ja, ja, ja bawiłem się w wojnę w latach osiemdziesiątych, ja byłem dzieciakiem. W szkole lecieli, lecieli tfu, w, w telewizji byli Czterej Pancerni, a dziadek opowiedział mi, jak, opowiadał mi, jak było na froncie.
Wiesz co? Takie fajne pytanie zadałeś, kurczę. To jest właśnie dokładnie to, co chciałam powiedzieć, tylko ty to powiedziałeś lepiej.
My uważamy, i ty w twoim pytaniu to zawarłeś, czy to nie jest tak, dlatego, że my mieliśmy powstania, zabory, niewolę, wojnę, biedę.
Mhm.
Prawda? Tak powiedziałeś.
Tak.
I czy przypadkiem to nie sprawia, że teraz jeszcze mamy ciągle ten, ten, to, ten, ten, ten welon wlecze się za nami takiego o ja biedny, biedny, tak?
Tak, i to H D H, które mi dudni w, w głowie, jak myślę o, o dzieciństwie.
Biedniejszych narodów jest więcej.
Ale to ja, ja znowu wrócę.
Człowieku, Bułgaria co miała? Myśmy mieli sto siedemdziesiąt lat zaborów, a to, co Turcy u nich lobili. Bułgaria nawet za komuny nie miała bułgarskiego radia, było sowieckie.
Mhm.
Więc mówienie Litwy w ogóle nie było.
Mhm.
Litwa była ruską
Czyli to jest nasza wina?
republiką. Czyli nie, nie, tylko Polak lubi być nieszczęśliwy.
WojewódzkiKędzierski.